Jejku, ja ją słyszę. Fuuu. Jejku, myszko. Pięknie wyglądasz. Aniołek. Mycha.
Już.
Ty kurczę. Już? Wodospad.
No ja nie umiem inaczej.
Jejku. Bo się rozmarzysz.
No już.
Ale też będziesz piękna nadal. Kocham cię.
Si tu veux avoir du temps, réfléchir à ma promesse. N'oublie pas que la vie est courte, pas t'en perdre. Si tu veux avoir du temps, réfléchir à ma promesse. Je te dis, tu vas me perdre. Ne réfléchis pas trop, la vie est courte, mon amour. Ne réfléchis pas trop, la vie est courte. Ne réfléchis pas trop, la vie est courte, mon amour. Ne réfléchis pas trop.
Kurde, ja coś ci się ręce telepią.
Chciałbyś, to twoje.
<laughs>
Ja nie wiem, czy ja to ogarnę.
Tylko nie w moją twarz.
Nie umiem się zachować poważnie w takiej sytuacji.
Ale ona tego sama nie wsadzi, to tylko tak symbolicznie niech będzie.
Nie wchodzi!
To nie ta panna młoda.
To tak.
A popatrz tu poważnie.
Takiego ładnego go nigdy jeszcze nie widziałem.
No.
Dziękuję.
No i pewnie oprócz tak pięknych i wzniosłych uczuć jak radość, miłość, wdzięczność, jest jakiś niepokój. Widziałem ten niepokój, jak Maciek tak głębiej odetchnął w pewnym momencie, jak wchodziliśmy do kościoła, jak to wszystko będzie wyglądało. Bo Ani też tak mówiła, czy ten welon tam dobrze poprawiony jest odpowiednio, czy tam go wiatr już nie rozwiał. Jest niepokój, drodzy, bo przyszłość zawsze jest dla nas niewiadomą. I aby ten wasz niepokój rozproszyć, sam Pan Jezus dzisiaj daje wam bardzo ważną poradę. W Ewangelii poradził wam, jak budować dom rodzinny. Bo szczęśliwym nie czynią nas meble, boazerie, tapety, ale szczęśliwymi czynią nas ludzie, którzy się kochają. No pokażcie się wszystkim. Tak wygląda szczęście, drodzy.
Widzicie, jaka jest teraz pogoda? Na zamówienie.
Dziękujemy, pozdrawiamy, bawcie się dobrze.